Dzień dobry, mordeczki. W tym materiale dowiesz się dokładnie, jak zresetować Effort Values wybranego Pokemona, gdzie znaleźć berry i jak zresetować wszystkie Effort Values naraz. Jeżeli tak jak ja grałeś swoim ulubionym Pokemonem całą grę, a teraz chcesz go używać w Z-A Battle Club albo Infinite Battle Royale, najpewniej będziesz chciał zresetować jego IV, żeby wytrenować go we właściwym kierunku. Zajmiemy się w tym przykładzie więc moim Absolem, którego złapałem w moim pierwszym Mega Rajdzie, tak jak każdy z was. Używałem tego Absola przez prawie całą grę, a teraz chciałbym zobaczyć, jak będzie się sprawował w Z-A Battle Club. Gdy przesuniesz w dół prawą gałkę na ekranie statów, tak jak tutaj, to zobaczysz Effort Values twojego Pokemona. EV mojego Absola są kompletnie zdezorganizowane. Absol jest atakerem fizycznym, więc muszę usunąć cały special attack, który tutaj widać, a jest go bardzo dużo. Tak samo nieistotny jest dla niego speed w tym momencie, który też muszę usunąć. Chcę, żeby miał dużo HP i dużo ataku, więc special defense i defense również będę chciał z niego usunąć. Jak już wiesz z mojego poprzedniego materiału, berry, które redukują EV, to Pomeg berry, Kelpsy, Qualot, Hondew, Grepa i Tamato. Każdy z nich redukuje inną statystykę. Teraz pokażę Ci, gdzie można je zdobyć. W pierwszej kolejności musisz wiedzieć, że te berry są dostępne na wszystkich bazarkach, które dostępne są w grze. Natomiast gdzie te bazarki znaleźć? No w pierwszej kolejności zobacz, że tu, gdzie teraz jestem, nie ma żadnego punktu, do którego można polecieć tak, aby było nam blisko. Ja osobiście najczęściej korzystam z Magenta Sector 6. Tutaj w tym miejscu jest wejście i możemy polecieć do Nowe Cafe, żeby szybko się tam dostać. Stąd droga jest już dosyć prosta. To jest odwracamy się i biegniemy prosto przed siebie. Pineska wskazuje nam wejście, które jest ukryte między budynkami. I mamy nasz mały bazarek. Pomeg, Kelpsy, Qualot, Hondew, Grepa, Tamato. Niestety możemy kupować je tylko pojedynczo. Każde berry kosztuje 200 monet. Także jeżeli chcemy redukować w ten sposób, to musimy trochę poklikać, ale trzeba pamiętać, że każde berry redukuje nam statystyki o 10. Ale jest jeszcze jedna metoda. Wszystkie statystyki można wyzerować, tak aby zacząć ustawiać je całkowicie od zera. Aby to zrobić, włączamy mapę i lecimy do Rust Syndicate Office, w biurze syndykatu Rust. Tutaj wchodzimy do budynku I w budynku idziemy od razu w prawo. Po prawej stronie jest recepcjonistka, która oferuje nam Fresh Start. Jeżeli chcemy zacząć od zera, musimy z nią porozmawiać. Cała operacja kosztuje 5 megashardów i możemy to zrobić, wybierając naszego Pokemona, którego chcemy całkowicie zresetować. To jest ten sam Absol, widzicie, on nadal ma swoje EV. Lub nie widzicie, bo są zasłonięte trochę kamerą. Natomiast wybieramy tego Absola, wybieramy opcję Select. Mamy jeszcze dodatkowe pytanie, czy chcesz, aby Absol stracił wszystkie swoje bazowe punkty? Wybieramy tak. I Absol wraca do stanu takiego, w jakim się urodził. Pocałuj swoją przeszłość, bye bye. Wszystkie punkty z Absola zostały wyczyszczone. Teraz jak zobaczymy tego Absola w summary screenie, statystyki się zmieniły i wszystko jest puste. Jeżeli ten filmik był pomocny, zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię ponownie po kolejne poradniki i wskazówki do gier Pokémon. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia.